You know you like it, but it drives you insane.
Cześć, witajcie, z tej strony Espacjusz, witam was w kolejnym odcinku z dynamicznej gry MMORPG Margonem, w którym można grać sześcioma profesjami. Znajdujemy się na Versusie Zonsie i jest już 10 osób w grupie. Nie wiem, dlaczego gościu walnął to na szybką. Napiszemy 3 kropki nienawiści, bo prosiłem, żeby był bity na turowej. Który to tutaj Ancymon atakował? Dobra, nieważne. Wrócimy sobie na Gonsa. Hop. Zmordujemy kulkę, bo mnie stać. I co? Myślę, że dzisiaj się też poprzechodzimy po dwójeczkach jakiś na sekcie, czyli to co zawsze. Nie mam dzisiaj jakiegoś konkretnego planu. Niedługo się może już jakieś odcinki z jakimś Nadrielem czy z kimś pojawią. Ale teraz, jak pewnie wiecie, już jest maj, prawie maj. Ja robię sobie lepsze oceny w szkole, nie tylko ja zresztą. I też nie mam teraz tyle czasu, co kiedyś na nagrywanie, ale spokojnie damy sobie bez problemu radę. I jak zwykle będą te weekendowe jakieś live'y czy coś, a tak to normalnie parę razy w tygodniu będę chciał nagrywać odcinek. Dobra, przelogujemy się teraz na All Deal, na mojego tropiciela 216, który ma legendarne EQ, ma ładną złożoną zbroję, którą się lubię chwalić każdemu. I atakujemy Sadolkę, niestety nie ma nic. Tutaj kozioł stoi na przyzywaczu, bo już ma chyba ponad 30 godzin, czyli już lada moment powinien się zrespić, więc wystarczy tylko poczekać. I tak, miałem mówić o jakichś rzeczach, tylko że zapomniałem, o czym miałem mówić i no pech, nie? Więc po prostu będę podtrzymywał nawijkę, że no tutaj sobie idziemy na dwójkę, której nie ma, idziemy sobie na prawo. Więc tutaj też nie ma dwójki, bo oczywiście gracz o niku Genosis, nie, przez jeden S sobie ubił. Tam nie ma, że to jest Genonis, jeszcze nie Genosis, tylko Genonis. Czyli taki prawie Demonis albo Donamis. I dama nie będzie raczej jeszcze. W sumie Pójdziemy na kochankę. Pójdziemy na kochankę, bo demonisa i tak nie będzie, więc nie ma co szukać, a na dwójkach jest teraz godzina 19, czyli pewnie wszyscy stoją. Więc sobie mykniemy na kochankę nocy. Damy, że idę. Oni tu widzę, że są już w Smoczych Górach, w Selwie. Pytacie się nieraz, jak się nazywają te dodatki, że tutaj o to, czy to też tak z kochanką, że to tak pokazuje, to się nazywają dodatki. Oczywiście nie nazywają, bo to są dodatki serwerowe Ertila, które mają gracze wyłącznie grający na tym świecie. Nie ma możliwości, by ktoś je posiadał z innego świata. Więc no nie pytajcie mnie o to, nie wiem, jak chcę też takie dodatki zrobić, bo no cudotwórcą dodatków nie jestem. Nie mnie pytać, tylko ewentualnie zarządcy czy coś. Chciałem jeszcze, żeby tak podczas odcinka się tak magicznie ten przyzywacz zrespił, bo myślę, że ubicie go na odcinku byłoby spoko. Mówiłem, żeby też tam jak będzie 10-osobowa grupa, żeby poczekać i bić na turce, żeby było dłużej, bo wiecie, są większe emocje przy tytanie, a tak to jakiś jełop walnął na szybkiej i zadowolony, nie? Dobra, tu już mamy nasz zawibór, czyli miejsce, gdzie urzęduje nasza kochanka nocy. A tu tak nie przejdziesz mi? No to musimy iść naokoło. Mam nadzieję, że jej nie ubiją. Bo kiedyś było tak, że praktycznie byłem już przy Herosie i zaatakowali, bo sobie nie popatrzyli na ten dodatek. O tyle fajne jest też w tym dodatku, że widać, gdzie kto jest, jeśli zaznaczy, że idzie i ile jest osób. Więc spoko. Dodatki jak najbardziej na plus. Na początku, no wiadomo, się każdy nie mógł zbytnio przyzwyczaić do tego, ale teraz już jest już w miarę ok. Dobra, tu już nas prowadzą te krateczki, które również są serwerowe do Herosa. Jesteśmy już tutaj przy Kochance Nocy. Staniemy sobie, poczekamy na grupę. Chyba wszyscy, więc będziemy atakować. Liczę, że spadną rękawice legendarne. I umiesz liczyć, licz na siebie. Niestety nie spadały, spadły dwa naszyjniki, jeden na magiczne, drugi na fizyczne i jakieś dwa śmieciowe unikaty. Postaramy się złapać tutaj cokolwiek. Coś tu jeszcze można poszukać. No nic takiego nie będzie. Dobra, czekamy, bo może uda nam się złapać coś. Czekamy, czekamy. I No, ja nie wiem, ludzie chodzą i no po prostu nie akceptują od razu tego, co mnie dosyć irytuje. Więc idziemy sobie dalej za herosami. Odcinek może taki być lekko nudnawy, za co przepraszam, ale jest czwartek, pada deszcz, wszystkim chce się spać, mnie również, chociaż spałem już godzinę i no będę się starał tak jakoś podtrzymywać tutaj to jako dobry prowadzący ten odcinek, jakoś ten klimat, ale no jak wyjdzie, tak wyjdzie. Idziemy na STS, mamy tutaj Zufulusa, z którego lotamy właśnie rękawice. Mamy rękawice lodowe, bransolety. Właśnie takich potrzebowaliśmy, by wydobyć je ze skał Kaukazu na Malediwach. Właśnie tak chcieliśmy zrobić. I teraz wracamy szlakiem STS-u na Sadolię. Sadolię, ona się nazywa Sadolia Nadzorczyni Hurys. I to właśnie tam można dotknąć Mitrę, która niewątpliwie przydałaby się nam, by poszerzyć swoją, może nie poszerzyć, tylko bardziej wzbogacić swoją złotą sakiewkę, którą to też będziemy nosić przy sobie lub będziemy trzymać w depozycie. Mamy jeszcze bacę. Akurat tak się złożyło, że bacę sobie możemy poszukać, raczej możemy się przejść na bacę. Z bacy możemy złapać jedynie jakieś hera, bo legi oczywiście, no niekoniecznie. Idziemy sobie tutaj, mamy zwój, hop. Idziemy sobie na bacę, idealnie. Tutaj jest na szczęście blisko, już tutaj te krateczki nas prowadzą. Oczywiście krateczki również dodatkowo wspomnę, że są serwerowe i nie wiem, jak je zainstalować, by ktoś miał je na Pandorze, Telavelu i Tchanie, czy jakimś innym kurwa śmiesznym świecie. I no i tak, no. <laughs> Dobra, mamy tutaj te Jetroni. To jest taki niby damski nick, ale jednak chłopski. Poczekamy tutaj na całą wesołą brygadę. Tutaj mamy na przykład Ostrego Marcela. Tu jest Hanka Patelnianka. Tutaj tak się przejdę, żeby wam pokazać. O, tu Hanka Patelnianka pilnuje, moja królowa. Tu mamy Marcela, który ma EQ milion razy lepsze ode mnie. Przydałby mi się ten naszyjnik. Przydałby mi się również ten hełm. Przydałby mi się te rękawice. Więc no zazdro trochę EQ. Mamy Ostrego Marcela, który jest ostry, bo ma ostrze vulgus i paraliż jadu kobry. On umie zrobić taki wzrok kobry, że po prostu ludzie padają jak pionki. Tu ma rękawice, które bardzo chciałem zdobyć, ale mi się nie udało. Ma również buty. No EQ też ma odpierdolone, jakby się żenił.
Owszem, nie ukrywam, chciałbym mieć takie, lecz niestety jestem zbyt biedny, by owe posiadać. Tu mamy Lazy'ego, który również ma dobre EQ. Zresztą widzimy rękawice z eventa, który bym chciał. No tutaj naszyjnik też bym go chciał, hełmik bym chciał, ale no nie mam jak. Dobra, bijemy to w ogóle, znaczy tak sobie będziemy stali. Tu jeszcze mam jakieś hera, tych łapek się muszę pozbyć. O tych. A nie, jeszcze jakaś osoba tu idzie. Sekumiasty. I Lawiet Perios, no to spoko. Więc mamy 9-osobową grupę. Będziemy bili. Tak, zaakceptujesz do tej drużyny. Będziemy bili powoli. I spada lega. No, prawie. <laughs> Jednak zwoje, to prawie lega. I myślę, że tym pozytywnym akcentem moglibyśmy zakończyć dzisiejszy odcinek. Ja wam bardzo serdecznie za... Co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Odcinek dosyć dziwny, spontaniczny, ale jak obiecałem, że nagram, to nagram. Tu mam taki jeszcze fajny kamień. Tu jest heros, na którego sobie nie pójdziemy, bo nie mam levela. I ja was zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeśli jesteście nowi. I tak, możecie ze 150-200 łapek bić, byłoby mi bardzo miło. Zapraszam również na fanpage oraz na wszystko, co znajduje się w opisie. Także dziękuję i do zobaczenia na chyba już sobotnim live'ie. Trzymajcie się, cześć!